To nas wciągało momentalnie. O, już pali.
Kurde.
To nie fajne, to jest niefajne w tym momencie.
Anulowałeś? Nie, wciąga. Dobra.
Nie, wciąga, wciąga.
Budynek przebierka.
Striker jeszcze jest? O, nie uciekł.
Ma poziom.
Robisz John Extrema?
No leci cały czas, no nie wyłączam, Pedro patrzy cały czas.
A masz oglądacza jednego, czy nie?
No.
Masz oczko?
Czekaj. Muszę luknąć na telefon.
No to na telefonie? Przecież na tym.
Tak, bo nie podglądam na telefonie, wiesz?
No, ale na Shadowplayu masz.
Nie, teraz już nie, teraz już chyba.
Też puściłem swój. Nikt nie patrzy.
No, Pedro padł. <laughs>
Ale będzie można, wiesz, zawsze przewinąć, nie? To jest to.
No.
Lepiej nie, lepiej nie.
A może. U.
No to mów ty, Newton, teraz.
Ja.
Tak, zmieniamy się trochę, żeby wiesz.
Tu. Tak blisko.
Dobra, to zaraz.
To już?
Już.
No tak.
Zobaczymy, co się wydarzy.
Troszkę na ostro, Newton.
Mhm.
Pikuję, kur...
Są kolesie przed nami, to ci razu mówię.
No są, ale
Nie widzę nikogo na razie.
Mówię? Tam?
powinni polecieć dalej.
O kurwa. Są, są.
Ale dalej polecieli, widzicie?
Zobaczymy, co się stanie. No i dobrze.
Widzicie? Dalej polecieli, dobrze. Myślone.
Nie. A tak, dobra, patrz.
Hmm? Biały to ja na żółty.
Co to było?
O kurwa.
Działo z wyspy.
Nie wiem. A z tej małej tam, nie?
No.
Stamtąd gdzieś, tak? Mniej więcej.
Tak. To mogło być. Jeżeli to było takie duże jebnięcie, to najprawdopodobniej.
Duży, duży, to wrzuty gdzie ja tam.
No duże, duże. No to uwaga. Kurwa, lód słaby.
Dostałem.
No to spadaj stamtąd, Kunek. Bo tam... A nie, to z drugiej mańki jest, dobra. Z drugiego brzegu.
Dobra, ale dostałem
No to wracaj.
Newton i John.
<gasps> Kurwa, teraz ja dostałem. Dobra, do góry, do góry chłopaki, do góry, bo nas powyciągają tu od razu.
Tu jest to działo.
Tak.
O kur...
Coś zostało w tych domkach? Czekaj, dobra, gdzie my się możemy przesunąć?
Nie, nie, tutaj te są
Na compound, na compound. Jest wskaźnik, idziemy, idziemy.
A nie, tu jest coś, tu jest coś, tu jest coś, chłopaki.
Idziemy, bo nas wyjmie tym działem.
Dobra. O kur...
A będzie napierdzielał, że hej. Kto tu znaczniki dawał?
Nie wiem. Ja nie. Niebieskie.
Na niebieski idziemy.
To jakby twoje.
O, Kunka nie ma.
A gdzie Kunu? W ogóle go nie słychać.
Kurwa, ja mam tylko jedną broń.
Ja też.
Karabin i pistolet.
Ja snajpera. Mam płytkę w ogóle jakąś? Mam.
Kurwa, co jest?
O, jesteś.
O, pojawił się. Wywaliło cię.
Tak, ale w ogóle ja do was mówię, ja was słyszę wszystko. Widać, że ja coś mówię, ale...
Nie, w ogóle nic nie mówiłeś.
Nie, nie było cię słychać, no nie było cię nagle.
Ja słyszałem cały czas. Ja do was...
Kto tak miał ostatnio? No z Pedrem tak było chyba, nie?
Mam, kurwa,
O, też tak było.
Jak mu spadło coś na głowę.
muszę grę... Ja pierdolę jeszcze wyłączyć, bo... Konto delete, no. Chuj, teraz muszę czekać, aż skończycie grać, super.
No czekaj, Kunu to.
Ty, zaprosił mnie ten koleś, Johnek, ty 1, 2, 3.
No ta?
A chuj, nie przyjmuję, niech spierdala. Kurwa, jak ja kolegów nie szukam.
No.
A tak lecę.
Ej, ale
No mów, mów.
powiem ci, Johnek, że... Kurwa, nie wiem, czy Sturmgewery, czy karabinek. Dobra, zmienię.
No kur...
O, ja mam plecak, czy nie mam?
To mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić. Teraz mogę wziąć to. Plecak już niby duży mam. Kurde.
Burza idzie.
Tu wszystko przeszabrowane, nie?
Burza idzie.
Możecie
Szybko idzie.
O kurwa, o kurwa.
zginąć?
No to z dupy teraz.
Byście zginęli szybko.
To co, wracamy teraz do tego działa?
Czekaj, bo tu Striker stoi przy sejfie moim.
Kurwa. Aha. No.
Dobra, i spieprzamy, bo burza.
No, czekam na was.
To gdzie? Tutaj. Czy tu? Tu.
Musimy Gdzie? Tutaj?
Na znacznik.
No.
Żeby nie być dokładnie w tym samym miejscu, nie?
No.
To to. Jonak. Nie.
Nie, nie. No, co wy drepczecie w miejscu?
Nie, bo...
O, takie opóźnienie.
No właśnie. Też miałem taki moment. Może ty stoisz w miejscu.
No.
O.
Co, zawiecha?
Tak. Mnie teraz wyjebało.
Kurwa.
Najpierw wy stanęliście, jakbyście się w ogóle nie ruszali. Się pytam, o co chodzi.
Ale przecież ja zginęłem.
No to mnie też wywaliło teraz. Dobra, to co, do Serdzia wbijemy może na przełamanie jakieś gra.
No i... Na krótko? Czekaj, ja już zagram.
No.
Póki mam tego streama, to próbuję jakoś agresywnie zagrać, nie?
No dobra.
Możecie na streama wejść.
Gdzie się wchodzi?
No i na kanał Newtona.
Na Messengerze jest link, wysłałem.
Aha.
Kolesia.
No właśnie, ja już streama też wyłączę.
Dwóch się strzela.
Już wchodzę zobaczyć.
Dawaj, dawaj, będzie akcja.
Trzech kolesi, <laughs> kurwa, wyszedłem wprost na nich. Dobra.
Właśnie to widzę.
Myślałem, że był jeden, ale... Dobra, to zamykam stream.
Z opóźnieniem tam, wiesz? Z